Na początek chciałam Państwu opowiedzieć pewną historię. Do Roberta Diltsa, wspomnianego tu już poprzednio naukowca amerykańskiego, przyprowadzono na sesję 11-letniego chłopca, który miał problem z literowaniem wyrazów. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w Stanach Zjednoczonych umiejętność ta, czyli spelling, wymagana już jest od dzieci od 6 lat. Uczona jest już właśnie dzieci sześcioletnie. A ten chłopiec miał lat 11 i nie potrafił tego robić. Robert Dilts zapytał go, czy ma ulubiony film i postać z tego filmu. Chłopiec natychmiast uniósł oczy w górę i powiedział, że tak, jest to taki miśkowaty stwór Łuki z filmu Gwiezdne Wojny. Wówczas Dilts poprosił go, żeby zobaczył teraz właśnie tego Łukiego. Chłopiec potwierdził, że go widzi. Wówczas Robert Dilts nakazał mu, by ten stwór podniósł obie łapy do góry w bok. No i pokazał mu, jak to należy zrobić, prawą i lewą łapę. Chłopiec podniósł obie ręce i wtedy Dilts kazał mu pod lewą łapą zawiesić litery P, H, E. Oczywiście robił stosowne przerwy między literami i sprawdzał, czy dziecko wykonuje polecenia. Kiedy chłopiec zawiesił te litery, zapytał go, czy mógłby teraz zobaczyć, jak Łuki otwiera paszczę. Kiedy uzyskał odpowiedź twierdzącą, kazał mu zobaczyć, jak z paszczy Łukiego wychodzą litery N, O, M, E. Oczywiście znów spoglądał na chłopca, czy wykonuje jego polecenia. Wreszcie Robert Dilts poprosił, żeby teraz pod lewą łapą Łukiego zawiesił następne litery. Najpierw pokazał mu jeszcze raz, ponieważ chłopiec wcześniej ją opuścił, która to jest lewa łapa. I chłopiec zawiesił tam litery, które wymienił Robert Dilts, czyli N, O, N. I na koniec poprosił chłopca, żeby teraz jeszcze raz popatrzył, jakie są litery zawieszone pod prawą łapą. I chłopiec, patrząc cały czas w górę, wymienił P, H, E.
Wówczas powiedział mu, że właśnie Łuki otwiera paszczę, żeby przeczytał, jakie litery wychodzą z jego paszczy. No i chłopiec bezbłędnie, szybko powiedział, że n, o, m, e. I jeszcze wreszcie powiedział mu, a jakie litery są zawieszone pod lewą łapą. No i zadowolony chłopiec odpowiedział, że n, o, n. I w ten sposób 11-letni chłopiec bezbłędnie przeliterował słowo fenomen. Robert Dilts wiedział, jaka jest poprawna, czy jaka jest efektywna strategia literowania. I dzięki temu spowodował, że ten chłopiec przeliterował przecież długie słowo fenomen w sposób bezbłędny. W naszej pracy my spotykamy się z różnymi trudnościami dzieci w nauce. I takich dzieci jest niemało. Przypuszczam, że w każdej klasie są dzieci z różnymi dysfunkcjami. Najczęstsze to dysleksja, traktowana albo całościowo jako specyficzne trudności w uczeniu się, oczywiście przy założeniu, że to dziecko prawidłowo rozwija się umysłowo. Czasem z opinii poradni pedagogiczno-psychologicznej wynika, że dany uczeń ma tylko, powiedzmy, dysleksję, czyli te specyficzne trudności w czytaniu, albo samą dysortografię, czyli z kolei trudności z opanowaniem poprawnej pisowni. Jest jeszcze dysgrafia, ale dzisiaj o niej nie będziemy tutaj mówić. Na czym polega trudność, że dzieci właśnie z takimi opiniami mają problem z czytaniem ze zrozumieniem, z poprawną ortografią? Popatrzmy, nieefektywna strategia czytania ze zrozumieniem polega na tym, że dzieci takie najpierw słyszą dźwięki, a później odczuwają sens ich treści. Tutaj już wspomniała Lila, że pytała swojego syna, w jaki sposób czytasz. Właśnie, warto zapytać się takie dziecko, w jaki sposób czytać i obserwować ruch jego oczu. Jeśli oczy wędrują w bok, to znaczy, że właśnie dziecko najpierw słyszy te dźwięki, a później odczuwa sens treści. I to jest nieefektywny, niepoprawny sposób czytania ze zrozumieniem. A jaka jest poprawna strategia czytania ze zrozumieniem? Powinien być wykorzystany w tym styl myślenia wzrokowo-słuchowy, czyli osoba powinna najpierw zobaczyć obraz tego wyrazu, tych wyrazów związanych z czytanym tekstem, a później usłyszeć je i sprawdzić w swoich uczuciach.
I takie będzie poprawne czytanie ze zrozumieniem. W taki sposób dziecko opanuje tę umiejętność. Z kolei jaka jest nieefektywna strategia poprawnej pisowni? Proszę zwrócić uwagę, że dzieci, które robią mnóstwo błędów, po prostu piszą je ze słuchu. Skupiają się na dźwiękach. I dlatego to jest nieefektywne. Poprawna, efektywna strategia polega na czym innym, na stylu myślenia wzrokowo-czuciowym. Czyli znów najpierw trzeba przywołać obraz tego wyrazu, a później napisać go oczywiście i sprawdzić poprzez uczucia. Ja może teraz właśnie podam parę przykładów z mojej pracy. Pod koniec ubiegłego roku szkolnego, kiedy poznałam te strategie, to oczywiście koniecznie chciałam je sprawdzić, czy one działają. Mam do dzisiaj bardzo dziecko zaburzone, to znaczy może nawet nie ma stwierdzonych dys, jego zaburzenie wynika bardziej z problemów domowych, z zaniedbania. Przez 3 pierwsze lata rodzice, szczególnie mama, nie pracowała z nim nigdy, a wymagał tego, bo on nie jest uczniem bardzo zdolnym i tak jak zresztą wszyscy pracujemy najpierw ze swoimi dziećmi, kiedy przychodzą do klasy pierwszej, a niestety z nim nikt nie pracował, więc nie odrabiał zadań, nie uczył się czytać. I dzisiaj ten chłopiec jest w piątej klasie, a nie opanował techniki czytania. Ale przeprowadzam z nim ćwiczenia strategii czytania ze zrozumieniem i przynosi ona efekty. Ja wierzę, że ten rok i przyszły uda mi się wypracować w nim duże postępy, żeby sobie radził później też w gimnazjum. I taki mały przykład. Akurat miałam to szczęście, że pracowałam z nim na dodatkowych zajęciach indywidualnych i no, wiedziałam, że bardzo słabo czyta. To jest po prostu nawet literowanie. Zajmowaliśmy się baśnią Pani Zamieć. Piękna baśń, zbudowana, skomponowana fantastycznie, w której można znaleźć wszystkie wyróżniki baśni. Dzieciom bardzo się podobała, bo tam są dwie siostry, jedna jest piękna, ale nielubiana przez mamę właśnie dlatego, że jest taka ładna i dobra, a druga jest brzydka i zła. I nie będę opowiadać tej baśni, w każdym razie z tym chłopcem przeczytałam baśń na tych zajęciach dodatkowych i podzieliliśmy sobie ten tekst na części. Na takie części, do których można nawet przypisać jakiś symbol, jakiś rysunek. W podręczniku świetnie, że były do tego ilustracje, Więc mogłam się nawet odwołać do nich. I w taki sposób, dzieląc ten tekst na części i przydzielając do nich pewne rysunki, Adaś zapamiętał sobie ten tekst i później na lekcji pomyślałam sobie, że trzeba sprawdzić, jak to zadziałało. No i już na forum klasy zapytałam go, by opowiedział tę baśń. I proszę sobie wyobrazić, oczywiście otworzył książkę, żeby mógł się odwołać też do tych rysunków, a więc do też jakichś wzrokowych obrazów. I jak na jego możliwości naprawdę opowiedział po kolei te wydarzenia, zachowując sens tej baśni. Otrzymał czwórkę, no była radość w klasie, ponieważ to była rzadkość, żeby ten chłopiec otrzymywał pozytywne oceny. O Adasiu powiem jeszcze później. To było czytanie ze zrozumieniem. I właśnie tak trzeba pracować, taką strategią z dziećmi, które mają z tym problem, że trzeba pracować nad nimi, nad wizualizacją. W ogóle jest to pewien problem, że dzieci często mają zaburzoną wizualizację. A Einstein już powiedział, że wyobraźnia jest ważniejsza niż wiedza. I ćwiczyć wizualizację należy od najwcześniejszych lat, od przedszkola już. Od przedszkola przez szkołę podstawową, przez gimnazjum, aż do matury. Bo to pomaga chociażby właśnie w uczeniu się, w tych strategiach uczenia się, w takich efektywnych strategiach. O co tu chodzi? O to, o czym już wcześniej koleżanki mówiły, mianowicie o wyćwiczeniu gałek ocznych i ich ruchu podnoszenia do góry, wyćwiczeniu nerwu wzrokowego. I tu przypomina mi się sytuacja, kiedy z kolei ćwiczyliśmy ortografię, za chwilkę zresztą takie ćwiczenie też przeprowadzę, i chłopiec zaczął strasznie mrugać tymi oczami i otworzył wręcz, chciał na chwilę sobie odpocząć. No to był dowód na to, że właśnie nie jest przyzwyczajony do wizualizacji, nie jest przyzwyczajony do podnoszenia wzroku do góry i tworzenia obrazów, dlatego po prostu odczuwał zmęczenie. Mogą nawet pojawić się łzy w takiej sytuacji. Dlatego proszę ćwiczyć na zajęciach wizualizację na różne tematy, ale żeby przyzwyczaić wzrok do nerwy wzrokowe do podnoszenia do góry. Jeszcze wracając do tej strategii ortograficznej, Proszę sobie przypomnieć, czy Państwu się nie zdarzyło, kiedy mieliście wątpliwości do napisanego wyrazu, czy jest poprawnie ortograficznie zapisany, czy nie zapisywaliście Państwo go w dwóch wersjach, prawda? I później właśnie sprawdzanie jak gdyby tego wizualnego obrazu przechowywanego w pamięci, jak jest lepiej, jak czujemy my, że jest lepiej. Czyli to jest przykład skuteczności strategii ortograficznej. Było prowadzonych wiele badań na ten temat. Na przykład Robert Dilts w swojej pracy naukowej z 1995 roku wspomina o takich badaniach przeprowadzonych na Uniwersytecie w Utah. Tam Thomas Malloy z Instytutu Psychologii Uniwersytetu stworzył badanie, podzielił grupę osób na trzy, właściwie dużą grupę osób na jeszcze trzy mniejsze. Pierwsza grupa uczyła się ortografii właśnie przy pomocy tej strategii NLP. Druga grupa uczyła się ortografii na podstawie brzmienia, fonetyki, zasad ortografii. A trzecia grupa była tylko grupą kontrolną, nie testowała żadnej strategii. I co się okazało? <laughs> Najlepsze wyniki osiągnęła pierwsza grupa, czyli aż 25% poprawy w pisowni ortograficznej. I co jeszcze ważne, że po tygodniu znowu było 25% tej poprawy, utrzymywało się. Druga grupa uzyskała 15% poprawy, ale po tygodniu o 5% spadło. A trzecia grupa, tam nie zauważono żadnych zmian. Podobne wyniki przedstawia również inne badanie przeprowadzone w Kanadzie, gdzie też pokazuje się skuteczność tej metody strategii ortograficznej. Czyli okazuje się, że właśnie styl wzrokowo-czuciowy jest najlepszy w uczeniu ortografii, a wręcz odnoszenie się do uczuć, czyli skierowanie głowy na dół jest czymś, co przeszkadza. I mojemu temu uczniowi na pewno przeszkadza, bo ma on ogromne problemy z pisownią. Niektóre koleżanki mi się pytają, jak ty go w ogóle odczytujesz? Bo jemu się wszystko myli. Ale też ma na swoim punkcie te ostatnio coraz większe sukcesy, że potrafi poprawnie zapisać. Niedawno na zajęciach, kiedy wprowadziłam im kilka wyrazów z trudnością ortograficzną, na zajęciach wyrównawczych, chociaż prowadzę tą metodę, tą strategię także na lekcjach języka polskiego. Wystarczy 5-10 minut, jeśli chcemy Wyćwiczyć jakieś wyrazy trudne, albo wyrazy na przykład jeśli poprawiłam zadanie klasowe i widzę, że w całej klasie pojawiają się te same błędy, prawda? Wyłapuję takie wyrazy i właśnie je później ćwiczę. A później dyktuję króciutki tekst, układam kilka zdań z tymi wyrazami. No i okazuje się, że to działa. <laughs> Że to działa. I teraz właśnie chciałabym zaprosić Państwa do ćwiczenia tej strategii ortograficznej. Wyjdę sobie troszkę wyżej. Bardzo ważne jest, jaki będzie panował tutaj nastrój, więc może tak na chwileczkę oddamy się wizualizacji, przypomnimy sobie sytuację, kiedy każdy z Państwa czuł się szczęśliwy. Albo proszę sobie przypomnieć sytuację, kiedy każdy z Państwa odniósł sukces. Tak, mamy już to w pamięci. Dobrze. Proszę teraz popatrzeć na kartkę, którą trzymam. Czy jest widoczna z tyłu? Tak. Proszę popatrzeć na ten wyraz. A teraz sfotografować obraz tego wyrazu w swej pamięci, czyli zrobić klik i zamknąć oczy. Głowę unieść do góry w lewo. Tak, głowę unieść do góry w lewo. Jeśli się nie udało, to jeszcze raz sfotografować. Proszę teraz stworzyć mentalny obraz w swym umyśle tego wyrazu. Można dodać różne jakieś wyróżniające szczegóły. Na przykład zobaczyć go w kolorze, a może inny kolor dla samych trudności ortograficznych. Można zmienić czcionkę, styl. Powtarzać ten moment umieszczania tego obrazu w pamięci do momentu, aż stanie się on wyraźny. Jeśli już tak jest, to proszę teraz przeliterować sobie to słowo wewnętrznie w swojej pamięci. Wewnętrznie. Możemy jeszcze raz sięgnąć do tego miejsca, gdzie umieściliśmy to słowo, żeby sprawdzić. I proszę teraz to słowo zapisać.
Jeśli ktoś nie jest pewny, można jeszcze raz unieść głowę i sprawdzić do tego miejsca, gdzie jest przechowywany. I teraz sprawdźmy, czy poprawnie zapisaliśmy ten obraz, czyli skierujmy swój wzrok w prawo, w dół. Sprawdźmy w uczuciach, czy nasze uczucia odczuwane w okolicach brzucha są pozytywne. Czujemy się spokojnie, dobrze, czy odczuwamy jakiś niepokój? Pewnie 100% napisało poprawnie. <laughs> Domyślam się. Nie. Ja opowiem właśnie o moim pierwszych zajęciach, kiedy prowadziłam to ćwiczenie. Można ten wyraz również zapisać na tablicy, najlepiej kolorową kredą, ale oczywiście po lewej stronie u góry. Z tym, że w pewnym momencie trzeba by było wtedy ten wyraz zmazać. No jeszcze jedną rzecz chcę zwrócić uwagę, mianowicie zawsze w klasie znajdą się leworęczne dzieci, prawda? Dla leworęcznych dzieci to wszystko będzie działało w przeciwnym kierunku. Ale najpierw jeszcze trzeba sprawdzić, bo to nie ma tak z takiej zasady, że koniecznie w drugą stronę. Proszę zapytać na przykład ucznia, który jest leworęczny, jakiego koloru są drzwi twojego domu? I spojrzeć, obserwować ruch jego oczu. Jeśli, czyli przypominanie obrazu, jeśli on popatrzy nie w lewo, tylko w prawo, to znaczy, że to ćwiczenie też trzeba mu tę kartkę pokazywać po jego prawej stronie u góry. Ja to robię tak, że po prostu mam dwoje leworęcznych, to mówię, że poczekajcie chwilkę i najpierw pokazuję tę kartkę z wyrazem pozostałym, a po chwili robię to dla leworęcznych. No i wrócę do tego pierwszego mojego, <laughs> pierwszych przeżyć. Akurat grupa zajęć wyrównawczych w klasie piątej, sami chłopcy, wszyscy są z jakimś dysleksja, dysortografia. I przećwiczyliśmy sobie w ten sposób 5 wyrazów. W ogóle jest zasada, że wprowadza się za jednym razem 5 do 7 wyrazów, nie więcej. 5 wyrazów takich właśnie dla nich trudniejszych. I później, kiedy doszłam do końca tego ćwiczenia i poprosiłam, żeby sprawdzili w uczuciach, czyli żeby spuścili głowę w prawo, w dół. Jeden chłopiec, Jacuś, mówi mi takim głosem zmienionym, ale mnie coś tu niedobrze jest, coś, jakiś niepokój czuję. No podchodzę do niego, patrzę, no faktycznie wyraz napisany źle, niepoprawnie. No sama byłam zdumiona, że to tak wspaniale działa. Ale rzeczywiście proszę samemu zastosować tę strategię i tak jest. W tym roku też właśnie przypominały mi się zajęcia Dla klasy piątej i ten wspomniany już Adaś, kilka wyrazów wprowadziłam i właśnie on zaczął mrugać oczami. Widać było, że już jego nerwy wzrokowe są zmęczone, więc zrobiliśmy chwilkę przerwy. No i wróciłam później do tych wyrazów jeszcze. Podyktowałam kilka zdań z nimi i sprawdzili w uczuciach. No, wszyscy się dobrze czują. Podchodzę do Adasia. No niesamowite. Wszystko napisał poprawnie. Myślałam, że po prostu go wyściskam z radości. No, ale skończyło się na tym, że go pogłaskałam i pochwaliłam przy grupie. Wyobrażam sobie, że poczuł się wtedy też bardzo zadowolony, a pewnie rzadko się tak czuje. Obserwując jego oczy na lekcjach, często jest w swoich myślach, albo to rozmawia ze sobą, czyli w takim dialogu wewnętrznym, albo pewnie w tych myślach, jaki to on jest beznadziejny, bo nie sądzę, żeby w domu słyszał lepsze słowa. I wierzę, że on jednak będzie miał te sukcesy i że będzie osiągał także lepsze wyniki w nauce. Na zakończenie chciałam Państwu przedstawić instrukcję tego ćwiczenia. Pierwsze, proszę napisać na kartce słowo, które chcemy nauczyć dzieci. Pewnie Państwo myślą, że to tylko w klasach 1-3. No nieprawda. Dlatego, że nawet i Państwo dorośli, jeśli na przykład macie czasem problem z jakimś wyrazem właśnie ze swojej dziedziny coś się pojawiło nowego, albo sami wiecie, że zawsze się zastanawiacie nad pisownią jakiegoś wyrazu, to proszę sobie w ten sposób poćwiczyć, napisać na kartce i samemu sobie nawet przykleić na chwilę i zrobić to ćwiczenie. Na pewno ono tam gdzieś będzie przechowywane w pamięci. Po drugie, czyli zapisujemy je kolorem albo flamastrem, albo na tablicy. Poza tym trzeba zadbać o to, żeby dzieci czuły się dobrze i bezpiecznie. Czyli właśnie wystarczy poprosić, żeby sobie przypomniały sytuację, kiedy odniosły sukces albo kiedy czuły się szczęśliwe. I dopiero wtedy zaczynamy to ćwiczenie. Czyli kiedy już czują się dobrze, pokazujemy kartkę z zapisanym wyrazem wysoko po ich lewej stronie, czyli po ich lewej stronie u góry. I prosimy, żeby sfotografowały ten wyraz swojej pamięci, tak jak się robi zdjęcie. Klik. Dzieciom się to podoba, to ćwiczenie. Zamykają oczy i rzeczywiście robią zdjęcie. Proszę, żeby Wyobrażały sobie ten obraz wyrazu w swym umyśle, dodając różne szczegóły. Nawet mówię im, że mogą uczynić, że ten wyraz będzie do nich mrugał. <laughs> Tak, żeby się troszeczkę w tym zabawiły, żeby na kolorowo je pokazać, zatrzymać w swej pamięci. Później, kiedy już jest ten obraz tam utrwalony, mają sobie przeliterować ten wyraz, ale wewnętrznie w swojej pamięci. I dopiero wtedy otwierają oczy i go zapisują. Kiedy zapiszą, to sprawdzają poprawność tego wyrazu w uczuciach, czyli głowa skierowana w prawo, w dół.